Witajcie moi drodzy, z tej strony melduję się ja, czyli Karolina, czyli prowadząca podcast Naśladowca. I z racji takiej, że w zasadzie prawie na bieżąco nagrywam odcinki, a nie tak jak to było wcześniej, z dużym, dużym wyprzedzeniem, no to mogę dodać od siebie tytułem wstępu taką informację, że pod podcastem dotyczącym zaginięcia Andy'ego Puglisi to nie ja zablokowałam komentarze, to YouTube i mimo tego, że odblokowałam je ręcznie, <clears throat> odblokowałam możliwość oczywiście pisania komentarzy ręcznie, no to YouTube się upiera i nadal mi tamtą możliwość zabiera. Zasięgi na tym podcaście są także bardzo obcięte, także jeśli nie słyszeliście historii Andy'ego Puglisi, no to zachęcam Was do odsłuchania jej. A teraz opowiadam dzisiejszą historię. Glasgow to miasto, które już kilka razy przewinęło się w historiach, które Wam przedstawiłam. Przewinęło się na przykład w sprawie lokaja Archibalda Halla, czy też w sprawie Iana Brady. Nie inaczej będzie w dzisiejszej historii, ponieważ właśnie w Glasgow będzie się ona działa. Jest to historia działalności biblijnego Johna. I jest to sprawa nierozwiązana o tyle, że do dzisiaj na sto procent nie wiadomo, kim ów człowiek był. Terroryzował miasto Glasgow w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Pierwszy raz zaatakował dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, a jego ofiarą padła Patricia Docker. Z zawodu pielęgniarka, prywatnie względnie świeżo upieczona matka oraz żona kaprala Royal Air Force stacjonującego w Anglii. dwudziestego drugiego lutego wieczorem kilku znajomych Patrici wybierało się do jednego z popularnych klubów nocnych w Glasgow, żeby potańczyć, wychylić kilka kufli albo szklaneczek. Ogólnie mówiąc, po prostu chodziło o rozerwanie się. Zarówno rodzice, jak i owi znajomi namówili Patricię, żeby poszła z nimi, w końcu na co dzień dosyć ciężko pracowała. Ostatecznie pielęgniarka zostawiła syna pod opieką swoich rodziców i zamiast do wcześniej wybranego lokalu Majestic przy Hope Street idzie do Barrowland Ballroom położonego przy Gallowgate. Prawdopodobnie dlatego świadkowie będą zeznawać później, że nie pamiętają, żeby widzieli ją w tym drugim lokalu. Niektórzy będą wspominać, że widzieli ją w obu miejscach. Prawie nikt nie był w stanie powiedzieć, czy Patricia bawiła się z kimś tego wieczora, czy ktoś jej dotrzymywał towarzystwa. A użyłam słowa prawie, ponieważ kilku świadków widziało ją wychodzącą z lokalu w towarzystwie młodego mężczyzny.
Następnego ranka w piątek, dwudziestego trzeciego lutego, pewien mężczyzna idący do pracy zauważył coś dziwnego leżącego na poboczu swojej codziennej trasy. Kiedy podszedł bliżej, stało się dla niego jasnym, że patrzy na zwłoki, a będąc jeszcze bardziej dokładną, są to nagie zwłoki młodej kobiety. Mężczyzna natychmiast zgłasza swoje znalezisko na najbliższym posterunku policyjnym. Funkcjonariusze, którzy przybyli na miejsce, ustalili, że kobieta została uduszona własnymi rajstopami i nie żyje od kilku godzin. Później przeprowadzona sekcja zwłok wykaże, że kobieta przed śmiercią została wykorzystana seksualnie. Policjanci przeszukiwali najbliższą okolicę, mając nadzieję, że odnajdą ubrania ofiary. Niestety nie udało im się znaleźć jej odzieży, w związku z czym wysnuli teorię, że kobieta została pozbawiona życia w innym miejscu. W akcję poszukiwawczą zostali zaangażowani nurkowie, którzy przeszukiwali pobliską rzekę Cart. Rzeka Cart jest dopływem rzeki Clyde i to z tej drugiej później zostanie wyłowiona torebka ofiary. Ktoś z tłumu gapiów, który zebrał się w okolicy miejsca porzucenia ciała, twierdził, że ofiarą jest mieszkająca niedaleko Patricia Docker. Przesłuchanie ludzi mieszkających w pobliżu miejsca znalezienia ofiary nie przyniosło żadnych konkretnych wskazówek co do dalszego działania. Co prawda jedna z kobiet zeznała, że słyszała krzyki w godzinach porannych, ale była to bardzo niejasna informacja i w toku śledztwa okazała się bezużyteczna. Okolica została oplakatowana zdjęciami policjantki podobnej postury, ubranej podobnie do ubrania, jakie miała na sobie Patricia ostatniego wieczoru. Śledczy mieli nadzieję, że być może ten zabieg poruszy czyjąś pamięć, że nada to sprawie tempa. Tak się niestety jednak nie stało. Półtora roku później sprawca zaatakował ponownie. Wieczorem szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku Jemima McDonald, trzydziestodwuletnia matka trójki dzieci, nie mogła się doczekać wieczornego wyjścia na miasto. Dziećmi miała opiekować się wtedy jej siostra Margaret, a dla dopełnienia nieco opisu Mimy, tak mówiła, tak mówili na nią znajomi i rodzina, no to dodam, że wiek dzieci oscylował między siedem a dwanaście lat. W czasie, kiedy kobieta planowała spędzić wieczór na zabawie w Barrowland Ballroom, organizowana była wtedy zabawa dla osób w wieku dwadzieścia pięć plus, Jemima była singielką, no i w porównaniu z jej żonatymi, mężatymi znajomymi trochę ten stan ją uwierał, że ona nie miała partnera. Tej nocy Jemima tańczyła prawie tylko z jednym partnerem, wysokim, jasnowłosym mężczyzną. Oceniany był później na wiek powyżej dwudziestu pięciu do trzydziestu lat, ubrany był w niebieski garnitur. Oboje wyszli z sali tanecznej następnego dnia rankiem. Margaret była nieco zdziwiona, kiedy siostra nie przyszła po swoje dzieci siedemnastego sierpnia rano, a jej niepokój wzmagał się wraz z upływem czasu. Kiedy usłyszała o znalezisku w starej kamienicy przy McKeith Street, jakiego dokonały dzieci z okolicy, no to szybko się ubrała i poszła tam na miejsce. Jej najgorsze przeczucia, że odnaleziona została jej siostra, niestety się spełniły. Jemima, tak samo jak Patricia, została pozbawiona życia i uduszona swoimi własnymi pończochami. W przeciwieństwie do poprzedniej ofiary była ubrana. Policjanci przesłuchiwali tych, którzy byli w Barrowland tej nocy, kiedy Jemima została pozbawiona życia. Jednak rozmowy ze świadkami nie przyniosły żadnych efektów. W związku z tym śledczy ucharakteryzowali jedną z policjantek, żeby wyglądała jak najbardziej podobnie do ofiary i żeby odtworzyła ostatnie kroki trzydziestodwulatki. Te działania niestety nie zbliżają śledczych do zidentyfikowania podejrzanego, aczkolwiek na podstawie uzyskanych informacji sporządzony zostaje szkic mężczyzny. Potem śledczy wysłali ów szkic do mediów. Podczas dalszego śledztwa okazało się, że obie ofiary w chwili śmierci miesiączkowały. Rodzeństwo Jemimy, sześć osób, dodatkowo ogłasza, że każdy, kto przyczyni się do aresztowania sprawcy, otrzyma nagrodę pieniężną w wysokości stu funtów. Te działania niestety nie przynoszą rezultatu. Kolejną ofiarą biblijnego Johna padła dwudziestoletnia Helen Puttock. trzydziestego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku planowała wyjście ze swoją siostrą Jean do Barrowland Ballroom. W przeciwieństwie do śmierci Patrici, śmierć Jemimy nadal była świeżo w głowach mieszkańców Glasgow, w końcu minęły tylko dwa miesiące. Mąż Helen zaproponował, że zostanie tego wieczora z ich dziećmi. Jednocześnie bardzo mocno ostrzegł żonę i uczulił ją, żeby tego wieczora uważała na siebie.
Przypomniał jej przypadek Jemimy. Dwudziestolatka nie bierze na serio słów męża do serca, w końcu w przeciwieństwie do Jemimy będzie się bawiła w towarzystwie swojej siostry. Helen w Barrowland spędziła czas w towarzystwie wysokiego, młodego mężczyzny. Około północy dwudziestolatka mówi swojemu towarzyszowi, że ona i jej siostra muszą już wracać do domu. Mężczyzna zaproponował, że w takim razie on pojedzie z nimi taksówką. Pierwsza z samochodu przy Knightswood wysiadła Jean, tam mieszkała. Mężczyzna nie pożegnał się z wysiadającą, a Jean nie miała pojęcia, że widzi swoją siostrę po raz ostatni. Następnego ranka ciało Helen zostało znalezione w ogrodzie za jej mieszkaniem przy Earl Street w Scotstown. Podobnie jak w przypadku poprzednich ofiar, została uduszona własnymi rajstopami, a sprawca, kimkolwiek był, zabrał jej torebkę. Helen, tak samo jak dwie poprzednie ofiary, miała okres, natomiast zabójca jej podpaskę umieścił pod jej pachą. Sekcja zwłok wykaże później, że tak jak w przypadku poprzednich ofiar, Helen została wykorzystana seksualnie. Jednak w przypadku Helen napastnik zostawił po sobie coś jeszcze. Był to ślad ugryzienia na nodze ofiary oraz plama nasienia na jej ubraniu. Śledczy przesłuchali Jean, która dostarczyła kilku istotnych informacji dotyczących tajemniczego mężczyzny. Mężczyzna przedstawił się jako John Templeton albo Sempleson. Miał on siostrę. Oboje byli wychowani w domu o bardzo surowej religijności. Cytował fragmenty z Pisma Świętego i zachowywał się tak, jakby miał pretensje do tego, że Jean im towarzyszy i podczas jazdy taksówką rozmawiał wyłącznie z Helen. Wyrażał się bardzo lekceważąco i z pogardą o kobietach, które bywały w miejscach takich jak Barrowland. Według niego takie miejsca to gniazda rozpusty. Kiedy szkoccy śledczy wszczęli zakrojone na szeroką skalę poszukiwania, prasa ochrzciła tajemniczego sprawcę mianem właśnie biblijnego Johna, wskazując bardzo mocno jego umiejętności cytowania Pisma Świętego. Przynajmniej jeden z głównych śledczych w tej sprawie uważał, że morderstwa nie były ze sobą w ogóle powiązane i jest mało prawdopodobne, żeby zostały popełnione przez tego samego mężczyznę.
Przyznacie sami, że jest to dosyć zaskakujący punkt widzenia, biorąc pod uwagę bardzo duże podobieństwa między zbrodniami, a te podobieństwa tutaj pozwolę sobie wymienić. Wszystkie ofiary spędziły swoją ostatnią noc w Barrowland Ballroom. Wszystkie zostały uduszone własnymi pończochami. Każde z ciał sprawca porzucił w bardzo bliskiej odległości od domu. Torebki wszystkich ofiar zostały zabrane przez zabójcę. No i wszystkie ofiary miały miesiączkę w chwili śmierci. Jemima i Helen były widziane w towarzystwie wysokiego blondyna. No jest tutaj za dużo punktów wspólnych, żeby można było mówić o naprawdę dużej przypadkowości. Nad sprawą pracowało teraz ponad stu funkcjonariuszy. Przesłuchiwali oni kierowców autobusów i taksówek. Pracowali nawet pod przykrywką w Barrowland, ponieważ Jean w trakcie opisywania biblijnego Johna zeznała, że mężczyzna miał jeden nachodzący na drugi ząb, no to śledczy nawet rozmawiali z dentystami. Przeglądali bazy wojskowe w nadziei na znalezienie swojego podejrzanego. Sugerowała to krótka fryzura. Mężczyzna mógłby pochodzić z kręgów sił zbrojnych. Został wypuszczony szkic mężczyzny, który był widziany z Jemimą, jak i z Helen, i szkic ten był zrobiony w kolorze. Stacja B B C pokazała inscenizację ostatnich działań Helen w nadziei, że być może to komuś odświeży pamięć. Gazeta z Glasgow sprowadziła znanego holenderskiego medium, a miejscowy psychiatra stworzył coś w rodzaju profilu biblijnego Johna. Opisał go jako mężczyznę przyjaznego, acz pruderyjnego, interesującego się tematami związanymi zarówno z Trzecią Rzeszą, jak i magią. Mąż Helen wyznaczył nawet nagrodę w wysokości oszczędności całego swojego życia za informacje, które mogłyby pomóc rozwiązać sprawę śmierci dwudziestolatki. Niestety żadna taka informacja się nie pojawiła. Na przestrzeni lat Jean złożyła około dwieście pięćdziesiąt wizyt na posterunku policji, żeby przyjrzeć się podejrzanym mężczyznom. Żaden z nich nie był biblijnym Johnem. Sprawa przycichła i nieco odeszła w zapomnienie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku została pozbawiona życia kobieta, a modus operandi sprawcy było niezwykle podobnym do działań biblijnego Johna. To na krótko rozbudziło zainteresowanie sprawą, jednak tak samo jak to zainteresowanie zostało rozbudzone, tak bardzo szybko zgasło.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim pewien bogaty mieszkaniec Glasgow wynajął prywatnego detektywa, aby ten odnalazł jego przyjaciela z dzieciństwa. Mężczyzna uważał, że przyjaciel bardzo przypominał narysowanego przez artystę biblijnego Johna. Przyjaciel mieszkał w Holandii, został przesłuchany, ale ostatecznie oczyszczono go z zarzutów. Pomimo że w sprawie nie było latami większych postępów, to śledczy mieli swoich podejrzanych. Jednym z nich był John Irving McInnes. Mężczyzna był kuzynem Jamesa McInnesa, bardzo bliskiego przyjaciela szefa policji Johna Beattie. Po latach, a właściwie to aktualnie, bo w tym roku, a dokładniej mówiąc informacje pochodzą z początku grudnia tego roku, prowadzone jest dochodzenie w sprawie tuszowania przez szefa policji istotnych informacji w temacie biblijnego Johna. Stacja B B C Scotland w roku tym, dwa tysiące dwudziestym drugim, wypuściła dziesięcioodcinkowy podcast dotyczący niezidentyfikowanego sprawcy. Możemy tam znaleźć informacje o zbadaniu ponownie przez byłych śledczych sprawy śmierci Helen i o tym, jak bardzo pewne informacje, na które się natknęli, skłoniły, skłoniły ich do myślenia, że w śledztwie lata temu szef policji mataczył i zatajał. John Beattie nadzorował sprawę morderstwa każdej z ofiar biblijnego Johna. John McInnes miał być bardzo podobny do szkicu, jaki wykonał rysownik. Natomiast jeśli chodzi o tego podejrzanego, to on odebrał sobie życie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Swoją drogą link do podcastu wrzucę w opis tego odcinka, tak więc jeśli ktoś będzie miał chęć posłuchać, no to koniecznie tam zajrzyjcie. Jeśli chodzi o samą osobę Johna McInnesa, takim jednym sporym postscriptum będzie to, co za chwilę powiem. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych nasienie pozostawione na ubraniu Helen zostało zbadane i porównane z zebranymi z ekshumowanego ciała Johna próbkami. I wyniki jednoznacznie potwierdziły, że John McInnes nie był biblijnym Johnem, a przynajmniej nie odpowiadał on za morderstwo Helen. Innym możliwym podejrzanym był seryjny morderca Peter Tobin, skazany w dwa tysiące siódmym roku za pozbawienie życia studentki Angeliki Kluk. Tobin mieszkał w Glasgow w czasie, kiedy biblijny John działał i był bardzo podobny do podejrzanego. Był także stałym bywalcem Barrowland i co najmniej jedna kobieta zeznała, że została napastowana przez Tobina po spotkaniu z nim.
Istnieją również inne poszlaki, które wskazują na Tobina. Wszystkie trzy jego byłe żony zeznały, że były przez niego duszone i wykorzystywane. Również zeznały to, że cykl menstruacyjny bardzo często doprowadzał mężczyznę do przemocy, co dawno uważano za motyw zbrodni popełnianych przez biblijnego Johna. No i jeśli chodzi o samego Tobina, no to on też był zagorzałym katolikiem. Porównanie D N A mogłoby ostatecznie wykazać, czy był on biblijnym Johnem, czy nie. Niestety próbki D N A uległy degradacji, e, od czasu jego aresztowania, co skutecznie umożliwia takie właśnie porównania. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem YouTube nie zablokuje sekcji komentarzy. Jeśli tak się nie zdarzy, no to zapraszam tam do pozostawienia komentarza, czy słyszeliście chociażby o sprawie, e, biblijnego Johna. A my tymczasem słyszymy się jutro o godzinie dwudziestej, także do usłyszenia. Pozdrawiam!